Premiery trwają mniej więcej dwa miesiące, dwa i pół miesiąca. I to jest zupełnie inaczej, to jest powoli, to jest nastrój do pracy odpowiedni. Próby się odbywają osiem godzin dziennie, między dziesiątą i czternastą, dziesiąta, czternasta, osiemnasta, dwudziesta druga. Więc jakby cały czas powolutku wchodzi się w ten klimat ten, tej, tej sztuki, którą, którą się chce pokazać ludziom. Na pewnym etapie to już się właśnie żyje, żyje tym cały czas, nawet poza próbami. Także domownicy mają <laughs> ciężko, bo ciągle cię nie ma. No ale, jest, ale, ale to jest coś takiego, mam poczucie, że robię coś ważnego. Film to jest po prostu, to jest zbiór, wiecie, różnych profesji i daj Boże, że czasami się zdarzy, że, że jakby wszyscy ciągną wózek w jednym kierunku, to się bardzo rzadko zdarza, bo niestety każdy, zwłaszcza u nas w kraju, każdy chce ciągnąć na swój, na swoją stronę. Operator na swoją, reżyser na swoją, aktorzy na swoją, oświetlacze na swoją, dźwiękowcy na swoje, wszyscy na swoje. <clears throat> No i wtedy jest klęska. Wtedy jest film do śmieci. A czasami się zdarza, że jakby się grupa ludzi zbierze i ma jakiś wspólny cel, to wtedy wychodzą filmy yy, no, na, naprawdę takie bardzo wartościowe, ale takich filmów w ciągu ostatnich dziesięciu lat bym na palcach jednej ręki zliczył, a reszta jest niewarta w ogóle oglądania.
Chciałam się spytać, czy pan od zawsze wiedział, że chce grać w teatrze?
Tak. Za, no to, te, to gdzie, to nie wiedziałem, ale, ale od zawsze chcia, chciałem być aktorem. Nawet się kiedyś mamy zapytałem, tutaj będąc w tej szkole, czy jest jakaś szkoła po podstawówce <laughs> aktorska. Ale nie dopiero po, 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 po maturze. Ale tak, odkąd, odkąd sobie przypominam, to chciałem być aktorem. Wcześniej chciałem być kierowcą tira, ale ojciec, ojciec mnie zabrał do zakładu mechanicznego i zobaczyłem, jak to wszystko wygląda i już mi przeszło. Jak wszedłem do kanału pod tira, to już mi przeszło. A chciałem być dlatego, że tutaj obok szkoły, po tamtej stronie, yy, przez siatkę mieszkał pan, który już nie żyje, który był kierowcą tira. I czasami przyjeżdżał tu takim gigantycznym samochodem i opowiadał, jak na przykład właśnie był miesiąc w Grecji albo jeździł po Turcji. A to było wtedy w czasach, kiedy nie wolno było nigdzie wyjeżdżać. Można było jechać do N R D, państwa, którego już nie ma, co najwyżej na dwa tygodnie na, na, na Prawda? I to wtedy to rozbudzało wyobraźnię, że ach, on po takich krajach wspaniałych jeździ. No ale to mi szybko przeszło. No.
Więc jak wspomina pan lata w szkole aktorskiej?
W szkole aktorskiej, wiesz co? No ja, ja dosyć, dosyć dobrze, bo ja, ja, się, ja tak jak mówiłem, ja się dostałem za trzecim razem do szkoły, czyli musiałem coś przez te lata robić i w końcu ta szkoła, jak już do, do, zostało mi to dane, to była taka wyczekiwana, wytęskniona. <coughs> Wydaje, wydaje mi się, że wydaje mi się, że to bardzo szybko minęły te cztery lata. Teraz jest dłużej, bo cztery i pół. Wtedy cztery lata. E, to był czas takich przemian politycznych w Polsce, to znaczy e, jak się dostałem do szkoły, egzaminy do szkoły aktorskiej są zawsze wcześniej niż na inne uczelnie. Znaczy już w czerwcu się wie, czy się jest, czy nie. Więc jak się w czerwcu dostałem, to jeszcze, to je, jeszcze nie można było niczego kupić. A jak przyjechałem pierwszego października, to już były nocne sklepy, już były hipermarkety, że w ciągu tego miesiąca, czy tak, tych kilku miesięcy wakacyjnych się wszystko zmieniło. Jak pojechałem do Wrocławia, to tak jakbym, do in-, jakbym wyjechał na zachód się czułem. I, i to po prostu był taki szok i, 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 i jakby to wszystko, ta, ta sytuacja, ta zmiana polityczna w połączeniu z tym, że jestem w ukochanej szkole <coughs> wymarzonej, spowodowało to, że ja się poczułem, jakbym po prostu złapał Pana Boga za nogi i, i fantastycznie, i nie chciało mi się w ogóle nigdzie stamtąd wyjeżdżać i żeby ta szkoła trwała jak najdłużej. No niestety nie trwa długo, bo to z, z, wszystko co dobre się kończy e, szybko, jak, jak wiecie. I, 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 ale teraz jak wspom- nawet mieliśmy spotkanie nie tak dawno, rok temu albo dwa lata temu z, ko- z koleżankami, dwoma, bo tylko dwie skończyły. I nas skończyło, chłopaków skończyła ósemka, dziesięć osób. Było dziesięć osób na roku. Eee, każdy coś tam sobie robi, wspominaliśmy, przyszli profesorowie. No i fajnie było. Bardzo mile wspominam. Taki błogi czas, nikt, nikt, niczym się człowiek nie przejmował.
Matmy nie było, nie?
Matematyki nie było, było mnóstwo zajęć, ale takich fajnych, bo, bo na przykład w szkole teatralnej jest bardzo dużo zajęć fizycznych. Było judo, była akrobatyka, jazda konna, szermierka, walki sceniczne, taekwondo, narty. Więc mnóstwo, a oprócz tego normalnego mnóstwo tego było. Połowę zajęć to są połowę, to jest, to są zajęcia fizyczne, więc ja nigdy nie miałem z tym kłopotów, więc, więc wyjeżdżaliśmy na obozy narciarskie, konne, żeglarskie. Cudawianki, super było. Teraz nie ma tak fajnie, ale, ale wtedy, wtedy tak. Wiedziałem, że to jest to, co, co znaczy warto było czekać po prostu te lata.
Na przykład tutaj zawsze na, tem, na sali gimnastycznej były nieustannie jakieś akademie. Bez przerwy były akademie. Bo ciągle, teraz pewnie macie mniej akademii, ale wtedy jeszcze było mnóstwo świąt takich państwowych. Typu a to rozpoczęcie wojny, a to zakończenie wojny, a to zwycięstwo tam, albo przegrana tam, a bitwa pod Studziankami. No mnóstwo tego było. I, i co chwilę żeśmy pierwszego maja i dwudziestego drugiego lipca ciągle żeśmy występowali. No i oczywiście ja bez przerwy tam coś musiałem mówić. I to jakoś, pamiętam, że to pytanie, które zadałem mamie, to było po jakimś takim e, występie, to znaczy, jak, wiesz, to minęło już i trochę lat, i, i, ale, ale to na pewno było e, pani, nazywa się pani Jadwiga Leś, która była moją wychowawczynią i ona się zajmowała tymi wszystkimi akademiami, była też harcerką. I, i nas, nas w harcerstwie też goniła do, do różnych występów. Ja właściwie w każdym brałem udział i to mi się jakoś podobało i pewnie to musiało gdzieś wtedy zakiełkować taka myśl, a może by to spróbować robić. Inna rzecz, że nie miałem kompletnie pomysłu, a jak nie to, to co? No nic chyba, po prostu. Nie, nie, nie miałem planu B, że się tak wyrażę.
E, No bo grał pan w wielu filmach. No i w którym się pan najlepiej występował, a w którym no nie tak do końca fajnie?
Może która rola, nie?
Wiesz co, no która rola, no ja ci powiem...
Na...
Może powiem, odpowiem ci w ten sposób, bo będzie mi łatwiej. Yy, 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 yy. Za najlepszy film, w jakim brałem, wziąłem udział, uważam film, który się nazywa Symetria. Nie wiem, czy widzieliście. To jest film jakby z artystycznego punktu widzenia, abstrahując od tego, o czym on jest, bo jakby jest akcja umiejscowiona w więzieniu, ale czy to nie jest film o więzieniu? Nigdy nie patrzcie na to, co, co, co w teatrze czy w filmie i nie bierzcie tego wprost, bo to wprost są tylko seriale, ale serdecznie wam odradzam wszystkie seriale. Bo natomiast to, to jest najlepszy film pod względem kompozycji filmowej, pod względem ról filmowych, pod względem myśli, którą ze sobą niesie. E, scenariusz znakomity. Dziwne jest to, że, że, że napisał scenariusz i wyrysował kompletny amator. E, właśnie skończyłem zdjęcia do, do, do trzeciego filmu, właśnie on się nazywa Konrad Niewolski i teraz dosłownie dwa tygodnie temu skończyliśmy zdjęcia do filmu, będzie się nazywał Mapa Piekła, ale to już nie będzie taki film, bo, bo, bo ta, takie Taki rodzynek się tylko raz trafi. Wiecie, to jest, ta, to jest coś takiego jak z człowiekiem, który nigdy nie gra na loterii i zagra raz i wygra. I już nigdy więcej nie... I to jest sytuacja z Konradem. To znaczy film Symetria zdobył nagrodę na całym świecie za reżyserię i scenariusz. To był najlepszy film, uważam, w którym grałem. Najcięższy film, w którym grałem, niestety nie powstał jeszcze, ale jak sobie wejdziecie w internet i wpiszecie Satan Spa, to tam jest troszeczkę z planu. Ten film był kręcony w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą w wakacje, to było jakieś trzy lata temu może. To był pod względem fizycznym no, najbardziej wyczerpujący, dwadzieścia dni, dwadzieścia nocy, bo było tylko, ja miałem zdjęcia tylko w nocy, na wyspie, na Wiśle. Po prostu upał nieziemski, ja byłem cały od stóp do głów w skórach ubrany, ta, w takich glanach, wygolony na łyso. Przychodziłem, przychodziłem dwie godziny przed zdjęciami, e, tatuowali mi czaszkę kozła tutaj na głowie, rysowali. I tam na tej wyspie żeśmy siedzieli jedzeni przez komary. I to był po prostu koszmar. To był koszmar. Nigdy tego nie zapomnę. I, i tylko z tego <laughs> powodu żałuję, że ten film nie powstał. To znaczy nikt go jeszcze nie widział i nie wiadomo, czy zobaczy, bo tam jakieś były problemy finansowe. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze. E, I nie wiadomo, czy to powstanie, ale żałuję, ponieważ ta męka dwudziestodniowa poszła na marne, przynajmniej na razie. Ktoś mi ostatnio powiedział, spotkał mnie na ulicy w Warszawie, że, że, że ten film już zmontowany, że tam jakieś problemy z udźwiękowieniem, bo wiecie, każdy film trzeba udźwiękawiać, bo to jest ta cała ogromna produkcja, to, to nie tylko zdjęcia, zdjęcia to jest tylko taki no, spory procent, ale tylko jakiś tam procent, a cała reszta dopiero powstaje w tak zwanej postprodukcji, czyli jak już w laboratoriach powstają filmy, prawda, ta ostateczna wersja.